Życie uroczyste ślubowanie. Ślubowanie, które rozpocznie nowy etap w waszym życiu. Rozpoczniecie długą, ale bardzo ciekawą podróż. Podróż, która nazywa się Nauka w Szkole Morskiej w Darłowie. Już dzisiaj możecie być dumni z tego, że jesteście członkami tej załogi. Macie mundury, będziecie się uczyć w najlepszej szkole morskiej w Polsce.
W zeszłym roku obchodziliśmy jubileusz sześćdziesięciolecia Zespołu Szkół Morskich w Darłowie. Na szkolnych korytarzach zaroiło się od absolwentów. Niektórzy skończyli szkołę kilka lat temu, byli też absolwenci, którzy kończyli szkołę prawie sześćdziesiąt lat temu. Absolwent z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku wpisał w księgę pamiątkową: Z ogromną nostalgią wracam w mocne mury szkoły, która dała mi fundament do dalszej pracy.
Pierwsze klasy, baczność! Uczniowie wyróżnieni do złożenia ślubowania na sztandar szkoły przed front szyku wystąp! Do ślubowania!
Ja, uczeń Zespołu Szkół Morskich w Darłowie, ślubuję Tobie ojczyzno. Ja, uczeń Zespołu Szkół Morskich w Darłowie, ślubuję Tobie ojczyzno. Sumiennie uczyć się, zachowywać godnie i wzorowo. Sumiennie uczyć się, zachowywać godnie i wzorowo. Odnosić się z szacunkiem do nauczycieli i przełożonych. Odnosić się z szacunkiem do nauczycieli i przełożonych. Przestrzegać zasad koleżeńskiego współżycia. Przestrzegać zasad koleżeńskiego współżycia. Rzetelnie wypełniać obowiązki ucznia i obywatela. Rzetelnie wypełniać obowiązki ucznia i obywatela. Dbać o dobre imię szkoły. Dbać o dobre imię szkoły. Nigdy nie splamić polskiej bandery. Nigdy nie splamić polskiej bandery.
Po ślubowaniu. Wystąp!